Siemano byki, w dzisiejszym odcinku kończymy Paula Pogbę, SBC o jego flashbacka i gramy nim. Ale zanim to. Hola, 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 byczku, jak ty tak możesz? Jak ty tak możesz? Widzę cię, widzę, że nie zostawiłeś jeszcze subskrypcji. Tak, ty. No, raz, raz. Klikaj suba i możemy lecieć z odcinkiem. A, nie wiesz, jak to zrobić. Nic prostszego. Wchodzisz na mój kanał i klikasz tego dongla z napisem subskrybuj. Przy okazji kliknij sobie też dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. A pamiętaj, warto subskrybować, bo...
Siadre! Najlepszy w FIFA!
I lecimy z ostatnim składem na Paula Pogbę! I potężna bagieta wpada teraz do naszych Także od tego momentu Paul Pogba staje się naszą kotwicą u nogi. I lecimy szukać jakiegoś frajera, którego by tu można rozdupczyć w Rivalsach. O, jest nasza łysa pa. Znaczy krótkowłosa tak w sumie, bo łysy to on nie jest. Ale mam nadzieję, że będziesz dobrze grał. A jak nie, to cię quickselluję. Lewandowskiego kupiłem, kurna, i przepaliłem w SBC o ciebie, więc musisz być dobry. Paul Pogba, nawet nie widziałem, kiedy on przejął piłkę. Odwróciłem na chwilę wzrok i już. Piękny Francuz. I o Jezus Maria. Rozpędza się. Ruletka w jedną, w drugą, bawi się rywalem. Tamten nie wie, co zrobić. Ale ładnie. Ależ się przepycha. Jak chytra baba z Radomia po Zbyszko trzy cytryny. No, wydałeś na siebie wyrok, śmieciu. Myślisz, że co? Że możesz tak sobie hasać w moim polu karnym i ja nic? Nie, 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 przyjacielu. O, kocza technicznie! I jest 1-1, a to nie koniec. Teraz Carvalho do Di Marii, Di Maria na wycofanie. Czeka na Okocze, ten mu wysuwa się mu na wolną pozycję. Okosza z fałsza! I teraz Di Maria, D, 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 Di Maria! Śmieciu. Paul Pogba goni rywala i uwaga, Paul Pogba!
Teraz Orsic wychodzi sam na sam, kładzie bramkarza i elo 2-2. I Bereś wychodzi skrzydłem. Poda zaraz do Orsicia albo do Kenta, dośrodkuje. I jest! 3-2! Kent w 79 minucie. No jak widać, Paul Pogba był najlepszym zawodnikiem w tym meczu. I to by było w sumie na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie widzowie, dajcie suba, nie bądź fajka, zostaw lajka, napiszcie coś w komentarzu i...